Siemano widzowie, z tej strony ExtraMOTO. Dzisiaj nagrywamy serię z auta. Jak widzicie, będzie taka seria z autem. Otwieramy. Widzicie, jak to strasznie wygląda? Szyba pobita. Wszystko w ogóle. Takie dziwne. No, ubrania jakieś, co to jest? Dobra, nieważne co jest. Nie chcę się interesować. Jakieś szkło, coś. W ogóle tu mam takie coś. O. Citrynama. Ci... Cityrama. Dobra. To jest Cityrama. Co mi się myje w czytaniu. Tutaj takie auto. Jak widzicie, Hyundai. Coś tutaj oprócz jest. Zobaczcie, jak on strasznie wygląda. W ogóle tutaj. Z tej strony to w ogóle. Cały rozwalony. No. Daj mi spokój. W ogóle zobaczcie, jak po drugiej stronie sytuacja wygląda. Tak, ała, zaklinowała. U. Strasznie, nie? O, taki. Uuu, ale rąbnęło.